Lubicie przyłowy? Lubicie, gdy woda was mile zaskoczy? Jeśli tak, to oglądajcie do końca i zobaczcie, co wydarzyło się podczas szukania kleni na smużaka z powierzchni.
Coś wyjdzie. Co by było rzucić w tą lukę taką, nie? O, wyszedł, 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 wyszedł. Troć. Troć. Nie wierzę. Jakbym mi tylko nie spadła. Pójście. Coś nieprawdopodobnego. Troć na smużaka. Cały się trzęsę jeszcze. Myślałem, że to kleń mi tak wyszedł spod trawy. Mówię, rzucę tam w taką dziurę fajną. Strefa jest odkryta od zielska. Zobaczcie, co tu się wydarzyło. Przy kleniach na smużaka z powierzchni wyszła z zielska jak torpeda. Myślałem, że to potężny kleń, a to piękna trotka zebrała smużaka. Ekstra, mega fajna sytuacja. Pierwszy raz coś mi się takiego zdarzyło. Radość przeogromna. Nie spodziewałem się tego. Chodziłem na trotkę ostatnio, nic bez kontaktu. Poszedłem na klenie, złapałem trotkę. Coś nieprawdopodobnego. No jeszcze nie mogę w to uwierzyć.